Czy warto zainwestować w budynek pasywny? No przecież można zainwestować pieniądze w złoto, w papiery wartościowe, w stare wina. Nawet słyszałem, że można zainwestować w klocki Lego. Ale jak sprawdzić, czy ta inwestycja jest opłacalna? Zawsze mnie zastanawiało, na jakiej podstawie miliony Polaków założyło fotowoltaikę na swoim dachu. Czy sprawdzili, jaki jest okres zwrotu, jakie są zyski, a jakie nakłady. Dlatego dzisiaj spróbuję pokazać, jak mogłaby wyglądać inwestycja w budynek pasywny. Zaczynajmy. Załóżmy taki scenariusz. Budujesz dom o powierzchni 150 m2 i zastanawiasz się, czy warto zainwestować dodatkowe pieniądze w standard pasywny. Przyjmijmy, że koszty budowy domu wynoszą 500 tysięcy złotych, tak dla równego rachunku, a dodatkowy koszt związany ze standardem pasywnym szacujemy na 15% kosztów budowy, czyli 75 tysięcy złotych. Zakładamy przy tym, że nie mamy tyle gotówki, dlatego zaciągamy kredyt na 30 lat z oprocentowaniem 8%. Przyjmijmy, że dobrze wykonany dom jednorodzinny ma zapotrzebowanie na energię do ogrzewania na poziomie 55 kWh na metr kwadratowy na rok. W budynku pasywnym zapotrzebowanie na energię do ogrzewania nie może przekroczyć 15 kWh na metr kwadratowy na rok. I jest to skrupulatnie sprawdzane na etapie projektowania oraz w trakcie budowy. Czego oczywiście nie można powiedzieć o standardowym budownictwie, gdzie projekt sobie, a wykonanie sobie i nikt na tym nie panuje. Ale to już jest zupełnie inna kwestia. Cenę 1 kWh energii zakładam na poziomie 40 groszy, uwzględniając sprawność urządzenia grzewczego, opłaty przesyłowe itd. Analizę przeprowadzę na okres eksploatacji domu wynoszący 50 lat. W tym okresie zakładam uśrednioną inflację 5%, a wzrost cen energii zakładam 7% rocznie, czyli 2% powyżej inflacji. Po 50 latach skumulowany koszt ogrzewania domu standardowego wyniesie 1 043 000 złotych, a domu pasywnego 494 tysiące złotych. Różnica po 50 latach wynosi 525,5 tysiąca złotych. Wyraźnie wygrywa tutaj dom pasywny, ale jeśli porównamy koszty budowy, to dom pasywny jest droższy o 75 tysięcy złotych.
Dlatego wykres rocznych kosztów ogrzewania domu standardowego i pasywnego uzupełniłem o koszt spłaty rat kredytu. I wygląda to tak. Niebieskie słupki pokazują koszty ogrzewania domu standardowego. Żółta linia pokazuje koszty ogrzewania domu pasywnego. Natomiast pomarańczowe słupki nad żółtą linią pokazują spłatę rat kredytu przez 30 lat. Po 30 latach widać znaczący spadek kosztów, ponieważ kredyt został spłacony. Wykres pokazuje, że w pierwszym okresie dom pasywny kosztuje więcej, ale w 19 roku następuje przełamanie i od tego czasu dom pasywny kosztuje nas mniej, a po spłacie kredytu widać już zdecydowaną różnicę na korzyść domu pasywnego. W pierwszym roku wydajemy około 2,5 tysiąca złotych więcej na dom pasywny. Za to w 19 roku uzyskujemy już wolność finansową. W 32 roku po spłacie kredytu obciążenie finansowe w domu pasywnym jest mniejsze o 12 tysięcy złotych niż w domu standardowym. Natomiast w 50 roku obciążenia finansowe w domu pasywnym są mniejsze od domu standardowego o 27,5 tysiąca złotych. To jeszcze nie wszystko, ponieważ mnie interesuje, kiedy inwestycja się zwróci. Zobaczcie na ten wykres. Jeżeli przyjrzymy się skumulowanym zyskom i nakładom, to zobaczymy, że dopiero w 37 roku inwestycja się zwróciła. Czyli całkowite zyski przekroczyły nakłady. Po 50 latach skumulowany zysk wynosi ponad 381 tysięcy złotych. Jeśli patrzysz, ile będziesz musiał wydać pieniędzy w realnym życiu, gdy podejmiesz decyzję o inwestycji w dom pasywny, to zobacz ten wykres. Wykres przedstawia dzienne wydatki na dom pasywny. Na początku wydasz codziennie 8 zł 44 grosze więcej na dom pasywny. To tyle co kawa. Po 19 latach osiągniesz wolność finansową i zamiast wydawać złotówki na dom pasywny, zaczynasz oszczędzać kasę. Tuż przed spłatą kredytu już oszczędzasz 13 zł dziennie. Stać cię na kawę i ciastko. Po spłacie kredytu zostaje Ci w kieszeni codziennie 30 zł, a w 50 roku codziennie dostaniesz bonus w wysokości 75 zł. Spacerujemy sobie właśnie z żoną po Wrocławiu i tak pokazałem Ali tą prezentację moją na temat inwestycji w dom pasywny. No i chciałem znać Twoje zdanie. Co o tym sądzisz?
No ja o tym sądzę, że po przeanalizowaniu i po oglądnięciu tych wszystkich wykresów i założeń w ogóle stwierdzam, że taki dom pasywny jest dla człowieka już, że tak powiem, który startuje w życie dorosłe i chce zainwestować w dom, czyli dla człowieka, który ma mniej więcej 20-30 lat, tak? Bo taki człowiek, który według tych zestawień oczywiście musi przeżyć 50 lat w jednym miejscu, no to wtedy się opłaca wybudować dom pasywny. Takie jest moje zdanie według tych wszystkich wyliczeń. Natomiast powiem Ci, że my...
No to poczekaj, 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 wrócę.
Jeszcze tylko, no.
Bo przypomnę widzom, że według mojej symulacji inwestycja zwraca się po 37 latach. Więc dlatego mówisz, że jest to dla osób młodych, tak?
Tak, dokładnie tak. No to trzeba przeżyć 37 lat, żeby z czystym sumieniem odejść z tego domu, tak? No tak, ale będziesz miał na przykład taki, widzisz, tak zadowolisz, że tak powiem, rachunki, wszystko, jak najbardziej, po 37 latach. Natomiast taka żona, jedna z drugą, nie będzie miała wymarzonej kuchni, tak? Tylko będzie miała kuchnię.
No, zależy, co wybierzesz, tak? Czy wybierasz 75 tysięcy, powiedzmy, na dom pasywny, czy wybierasz piękną kuchnię z blatem Star Galaxy.
No to dlatego też mówię, że taka kobieta, jedna z drugą, musi zrezygnować z super pięknej kuchni na po prostu poczet przelania tych pieniążków, przekazania na wybudowanie domu pasywnego, tak? A znając kobiety, my lubimy po prostu no piękno, jedna lubi piękno takie, drugie piękno takie, ale te piękno niestety kosztuje. I nie lubimy takich minimalistycznych rzeczy, czyli w kuchni tylko kuchenka, zmywarka, czy nawet nie zmywarka, bo tylko jedyna, mycie ręczne, co myśmy już też przez tutaj 2 lata w domu, <clears throat> prawda, sobie sprawdzili, ale mamy już zmywarkę.
No i tylko ja ci przerwę ci, bo tutaj już hałasują mocno jacyś motocykliści. I powiem ci tylko, i właśnie dlatego tak mało domów pasywnych buduje się w Polsce.
No dobrze, dobrze, ale ja chciałabym, no to mamy to rozwiązane, tak? Ale ja bym chciała jeszcze cię poprosić, żebyś nam w ogóle zrobił takie zestawienie, czy się da, przykładowo takiego domu, który jest już wybudowany i ten dom wybudowany w takim zwykłym stylu, przekształcić go na dom pasywny. I żebyś nam pokazał, jakie to by były koszty.
Okej, oczywiście, że się da. Trzeba to dokładnie przeliczyć. Zajmiemy to się tym w następnych odcinkach. Także zasubskrybujcie ten kanał, żeby niczego nie ominąć. I na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć!